Hej, hej, z tej strony Plepsu, to kolejny odcinek, nowy kolejny odcinek z Robloxa. Witam was dzisiaj w... Jeszcze przed obejrzeniem odcinka chciałbym wam powiedzieć, że otrzymałem od firmy Diablo takie oto tutaj krzesło. Oczywiście do testów, żeby sobie przetestować, no i sprawdzić. No i co muszę powiedzieć, testuję już fotel jakiś czas i naprawdę jest ogromna zmiana. Dlatego jeśli ktoś chciałby sobie taki fotel kupić, czy ogólnie sprawdzić, linki w opisie, zapraszam serdecznie. Hunting Simulator. Dzisiaj będziemy polować, jest to nowy tryb dosyć popularny i jak widzicie, już troszeczkę w niego pograłem, ponieważ naprawdę spodobał mi się. Mam już level 8 tutaj, ponieważ już troszeczkę tutaj widzicie na kurczaki polowałem, tak, bo pierwszy level to są kurczaki, dlatego już tutaj powoli dobijam się do poziomu 10. W sumie dobrze, że przed odcinkiem troszeczkę grałem, bo przynajmniej będę mógł wam pokazać dalej, bo naprawdę ten poziom 8 długo wbijałem, dlatego bardzo się cieszę, że już coś zrobiłem przed odcinkiem i będę mógł lecieć z tym dalej. Tutaj w tym kurniku, właśnie w tym momencie, w idealnym po prostu momencie, możemy znaleźć super tutaj kuraka, czyli bossa, jeśli chodzi na ten poziom. Przy okazji mam tutaj drugą broń, jest to taka proca, no i mam pierwszą umiejętność, jaką jest, to jest takie, nie wiem, jakby strzelanie ogniem, czy coś w tym stylu. Co jest mega fajne i w ogóle fajnie, że coś dodali, coś takiego, że nie ma tutaj tylko zwykłej broni, tylko są jednak te dodatkowe umiejętności, które są magiczne, tak? Więc to mi się mega podoba. No jak widzicie, pieniążki sobie zebraliśmy, plecak jest pełen, dlatego możemy to tutaj sobie odłożyć. Przy okazji są tutaj oczywiście pety, no i peta chcę sobie jakiegoś lepszego tutaj kupić. Chcę kupić sobie peta za Robuxy, za 100 Robuxów. Jak widzicie, tu są pety, jest tutaj jakiś super fire jajko, dlatego ja też postanowiłem sobie je jedno tutaj kupić. 100 Robuxów, dobra, do dzieła. Wy zostawiacie za to łapkę w górę, komentarz i subskrypcję oczywiście. No i uwaga, uwaga, co mamy? Wow, ej, czy my mamy legendę? Ej, no nie mówcie, że nam legenda wypadła. Czekajcie, gdzie to było? Inwentory. Mi się wydawało, że to jest legenda. Tak, to jest legenda, czyli najlepszy, jaki może tutaj wypaść, legendarny tutaj krokodyl. I patrzcie, jaki tu jest po prostu... Wow, jakie tu jest po prostu fajne ulepszenie. Okej, czyli nam daje 32%. Wow, i coś tu jeszcze, naprawdę świetny tutaj. No i damy go sobie oczywiście do przodu, żeby się tutaj świetnie prezentował. No patrzcie, mamy legendarny tutaj po prostu stworzonko. Ej, nie, myślałem, że coś wypadnie po prostu epickiego, nie? Że nic lepszego mi tutaj nie wypadnie, a tutaj wypadł mi najlepszy po prostu jaki jest mobek. No i patrzcie, z takim to się mogę wozić, nie? Taki to wygląda kozacko. Od razu lepiej się prezentuje i ludzie już będą zaraz zaglądać, nie? No bo z takim potworem tutaj, no to naprawdę świetne.
Nie wiem, nie czuję tego jakoś super, żeby nam to dodawało, ale na pewno nam to coś daje. No i ale najlepiej to chyba wygląda, nie? Jak mamy krokodyla przy sobie, więc spoko. Dobra, który mamy level? Już kończymy level 8. Więc zaraz będzie poziom 10, znaczy 10. No i wtedy będziemy mogli przejść sobie do jakby kolejnego, nie wiem, tutaj kolejnej strefy, dlatego jestem tam mega ciekawy, a to są w ogóle misie chyba. No i dostaniemy też nową moc. O, jest kurak duży. Więc świetnie, od razu sobie atakujemy kuraka dużego, bo on dodaje najwięcej expa, a aktualnie teraz nie zależy mi tutaj na pieniążkach, tylko zależy mi na expie, no jak widzicie poziom 9. Co ja tutaj mogę sobie kupić? O, jest lepsza broń, proszę bardzo, i to o wiele lepsza, bo to mam, ta kosztuje 2000. No i jest o wiele lepsza, więc kupujemy sobie. No i przy okazji możemy też jakiś plecak, jeśli już tutaj jesteśmy. No i już teraz całe pieniądze wydaliśmy. No i mamy jakąś taką śmieszną pukawkę, czyli już zwykły tutaj pistolet. No i zadajemy więcej i strzelamy o wiele szybciej, więc spoko. Więc dobra, teraz wbić level 10 i będziemy lecieć dalej. I udało mi się, wbiłem level 10, jak widzicie już nie ma tam kłódki. No ale dostałem też nową umiejętność, która mnie mega ciekawi. No i chciałbym najpierw to sprawdzić, zanim ruszę na kolejne strefy, zobaczyć, co ta umiejętność ewentualnie daje i jestem ciekaw, jak ją mam tutaj odebrać, tak, żeby ją używać. Inventory, skillsy, ok, tu są skillsy, czyli tu mamy... O, to można w ogóle ulepszać. Aha, to można ulepszać, czyli tutaj jak damy upgrade, wow, to jest dosyć kosztowne, jak widzę, a dodaje bardzo mało, dlatego na razie założymy sobie to i zobaczymy, co to w ogóle robi. Aha, czyli robi takie kółeczko, czyli zadaje duży damage, no i też, ale też o wiele dłużej się, jak widzicie, ładuje, dlatego no niby są plusy, ale będą też minusy, zobaczmy. No nie wiem, czy nie był czasem ogień lepszy. Wow, gościu z czego wywalił tutaj. Tu mamy świnki, proszę bardzo. I musimy stać bardzo blisko, jeśli chcemy uderzyć. Chodź tutaj, duża świnio. No nie, no na razie tutaj niszczymy. Jak widzicie, idzie to mega szybko. Kolejny poziom jest od 20. Czyli potrzebujemy 20 poziom aż, żeby dostać się do kolejnej strefy. No ale jak widzicie, tutaj zarabia się o wiele więcej i o wiele szybciej, bo dosłownie plecak chwilę mam pełen. Dopiero od 12 levelu mamy kolejną broń, jeśli byśmy chcieli tutaj zdobyć. Tu są boosty, a tu są ewentualnie perki, które możemy sobie kupić dodatkowo. Ej, kurde, szczerze kupiłbym jeszcze jednego tutaj moba, bo jak widzicie, chodzić z takim tutaj potworem, no to jest naprawdę wielki plus. Niestety nie mam nawet zwykłych diamentów, chyba że tutaj mogę coś kupić. Ile kosztuje? 15 kosztuje za 19 robuxów, więc nie jest to dużo. Nami się przyda, podoba mi się ten tryb, więc dlaczego tutaj nie wydać? Wy oczywiście pamiętajcie o subskrypcji, tak? Jeśli chcecie być tutaj ze mną najdłużej, dlatego zostawcie suba.
Byłoby mi niezmiernie miło, jeśli byście tego suba tutaj zostawili i zostali na moim kanale. Pamiętajcie, przycisk subskrybuj musi być na szaro. Dobra, ciebie oczywiście założę. Halo, jak tutaj do tyłu chciałbym, żebyś był. A ciebie w ogóle czemu nie mam założonego? Też tutaj stój, czemu by nie? Jak już mamy tyle petów, znaczy mamy 3 pety, no to wszystkich korzystajmy. O nie, ciebie chcę założyć, ty musisz być z przodu stać. Ile tutaj kosztuje upgrade? Aż się boję, o Jezu. No właśnie, tutaj upgrade jest tak kosztowny, żeby go zrobić w ogóle, że raczej nie będę upgrade'ował tego potwora tutaj. Dobra, przechodzimy oczywiście do naszych świnek. Bęk, jednym tupnięciem. Ło, co to za świnia jest? Patrzcie tą świnię. Ło, muszę przy tej umiejętności stać o wiele bliżej, teraz sobie to uświadomiłem. Jaki tutaj bydlak. Fajna świnia. Nie powiem, fajna świnka. Tutaj mamy jeszcze gościa, którego trzeba zabić. Jak to się nazywało, Boże? Zapomniałem polskiej nazwy, a wiedziałem. To jest ten taki... Możecie mi przypomnieć w tego komentarzach. Nie pamiętam polskiej nazwy, bez kitu. Nie pamiętam w ogóle, dlatego wy możecie przypomnieć w komentarzach mi, jaka była polska nazwa. Dobra, teraz trzeba byłoby wbić poziom 11, no i sprawdzić, co to będzie za nowa broń. Okej, level znaczy 12 już jest. Teraz tylko zapełnię sobie plecak, bo nie chce mi się iść tutaj po nogach na spawn, a przy okazji dopełnimy sobie plecak i sprzedamy. No i teraz możemy kupić sobie tutaj nową broń, która jest... Okej. Jest na pewno wolniejsza, ma większy damage i o to wiele. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby kupywać tą broń, ale dobra, kupmy ją. No i teraz mamy taką packę, czy tam, nie wiem. <laughs> Nie wiem, czy to w ogóle był dobry pomysł, bo teraz będziemy musieli bardzo blisko podchodzić. Niby mamy duży damage, ale na pewno zwolniliśmy z tym damage'em. No i musimy podchodzić. Jest szybciej, no ale jednak nie widzicie, jak tamten gościu może na taką odległość bić, a ja muszę stać przy samym tym potworku, czy tam mobie, do którego się tutaj, z którym się tutaj bije. Dlatego niby fajny damage, ale będzie właśnie ten minus, że muszę bardzo blisko podchodzić. No dobra, na razie sobie na tym będę jechał. Potem na poziomie 15 będę miał już tutaj jakiś tam karabin nowy. Więc na pewno jeśli będę mógł, to tylko się od razu na niego przerzucę. Dobra, cyk, no ale patrzcie, jedną, znaczy taką świnię to na raz zabijam. Ta jest obita akurat, no ale tą, o, cyk, jedno uderzenie. O, tu jest gempik, czyli nam będzie dawała gemy. O, proszę bardzo. I już mamy 20 gemów i mogę sobie kupić kolejnego potwora, tak, bo mam jeszcze jedno miejsce z przodu, więc czemu by nie jeszcze sobie tutaj jakiegoś potwora kupić, jakiegoś moba, zobaczmy, co my tutaj możemy dostać. Zobaczymy, co dostaniemy. I uwaga, uwaga, znowu dostaliśmy tego samego, o nie, czyli mamy dwa te same moby, więc spoko, zrobimy tak, ciebie Chciałbym dać do tyłu, ponieważ ty pójdziesz do przodu, bo one są takie same, no to bracia będą stali z tyłu, tak, o proszę bardzo. Już mam całą ekipę zebraną, oczywiście krokodyl się wyróżnia, on nie wie, co tam zrobił, nie? On nie wie, dlaczego on jest w takiej ekipie, no ale na pewno dobrze się też bawi. O, jest świnia, ale już niestety umiera, kurde. A chciałem też się tutaj ze świnią pobić, ale już mamy level 13. Więc idzie to naprawdę szybko moim zdaniem, tym bardziej, że no nie wiem, nie gram jakoś długo w tą grę. Jedynie przed odcinkiem trwało to długo, bo level 8 wbijało się mega długo, bo wiecie, zawsze w każdej grze pierwsze poziomy są mega trudne do wbicia. W ogóle napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym trybie, czy może w ogóle graliście, bo tryb wczoraj, jak sprawdzałem, tryb był pierwszy jeśli chodzi o Robloxa, o popularność. Dzisiaj już był drugi, dlatego możecie napisać, czy graliście, czy wam się w ogóle tryb podoba. No i czy chcielibyście więcej z tego trybu odcinków, tak? W ogóle przepraszam, że nie było odcinków wczoraj, ale po prostu robiłem zapas, bo jutro, nie, pojutrze wyjeżdżam do Krakowa na 4 dni. No i musiałem nagrać na ten zapas, bo wiedziałem, a dobra, na jeden dzień nie będzie odcinka, ale przynajmniej przez te 4 dni, jak będę w Krakowie, to będziecie mieli odcinki normalnie na kanale. I w ogóle jeśli chodzi o Kraków, z Krakowa będzie relacja taka troszeczkę na Instagramie oraz będzie mój pierwszy vlog, tak, będzie pierwszy vlog z jakiegoś takiego normalnego wyjazdu, czyli taki plepsu na co dzień, co będę robił i sobie chodził po mieście. No i właśnie, jeśli chodzi o tego Instagrama, zapraszam na Instagrama, bo ostatnio jestem tam aktywny, może nie chodzi o zdjęcia, ale właśnie o te relacje, tam zadaję wam, znaczy wy zadajecie mi pytania, jakieś pokazuję, co robię w wolnym czasie, dlatego zapraszam wam z tym bardziej na tego Instagrama, gdy będę w Krakowie, bo osoby z Krakowa będą miały opcję mnie spotkać, tak, gdyż będę tam chodził po mieście, no i jeśli ktoś będzie śledził Insta, no to będzie wiedział dokładnie, gdzie ja jestem. Mam nadzieję, że to powiedziałem jakoś spójnie, tak. Wielka świnia atakuje, bo nie wiem, czy pokazywałem właśnie, więc zaatakujemy tutaj wielką świnię i przy okazji zaraz wbijemy kolejny level i będziemy mogli spróbować kupić tą nową broń, tak? Ponieważ od 15 widzieliście, że tam była nowa broń, dlatego będę naprawdę chciał próbować ją kupić. O, ten gościu z nią biega nawet. O, i widzicie, nawet też jest dobra. Więc na pewno będę chciał ją kupić. Proszę bardzo, zaraz będzie kolejny level, level 15. Oczywiście uderzeniami się tutaj będziemy wspierać. Niestety nie zbiorę całej kasy właśnie, gdyż miałem już prawie zapchany plecak. No ale dobra, mamy poziom 15, wręcz prawie 16 i kosztuje to 9000, więc mnie stać i ja to oczywiście sobie kupuję. No i teraz mamy taki aż, nie wiem, do paintballa, to się chyba tak nazywało. W paintballu było coś takiego i zobaczmy, bije fajnie, tak, bije prawie tak samo jak ten, co mieliśmy na uderzenia, no ale przynajmniej bije na odległość, więc mogę sobie biegać, no i na odległość sobie coś tam dodatkowo bić.
Dlatego bardzo fajnie. No i to chyba w tym odcinku będzie tyle. I tak w tym odcinku zrobiliśmy dużo. Jeśli będziecie chcieli kolejne odcinki, no to oczywiście kolejne odcinki będą. Dostaniemy się do kolejnych leveli i zobaczymy, co tam się też takiego ciekawego dzieje. Zobaczmy, no tam mamy już naprawdę ciekawie, a w tamtych levelach to już w ogóle nie chcę pytać, co tam będzie. Okej, chyba przestało ścinać, dlatego mogę się już pożegnać z wami. Dziękuję wielkie za oglądanie. Jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. No i pamiętajcie o tym Instagramie, więc dzięki wielkie, trzymajcie się, no i cześć!